Myślę, że każdy z nas ma przynajmniej jedną taką osobę, która powiedziała kiedyś: okej, mam teraz rangę, okej, muszę zastopować, idę grać unrated, żeby być lepszy. I potem wrócę na rankedy, żeby wbić rangę i nie stracić tej, którą mam aktualnie. To jest bez sensu myślenie i to nie przynosi rezultatów w ogóle. Czemu? Już tłumaczę. Unrated gierki nie mają tego samego poziomu M M R, które mają wasze gierki rankingowe. Więc jeżeli gracie na grach unrated, gracie zazwyczaj ze słabszymi przeciwnikami. Jednak jeżeli chodzi o nasz proces uczenia się jako ludzi po prostu, e, czegokolwiek, jeżeli gracie rywalizacyjnie w jakąkolwiek grę, to nie musi być koniecznie gra komputerowa. Jeżeli gracie po prostu rywalizacyjnie, to uczycie się grając na tym samym poziomie z przeciwnikami, którzy są tego samego poziomu lub przeciwnikami, którzy są ponad waszym poziomem. Gdzie tutaj pojawić się zaczyna już lekka frustracja i lekki stres w momencie, kiedy musicie grać na przeciwników, na których nie czujecie się najpewniej. I trwa to do momentu, aż zaczniecie czuć się pewnie na tych przeciwników i w takim momencie zaczyna się jakby ta ranga ruszać i rank upujecie wyżej. Jest to normalny proces, tak? I dlatego nie warto grać unrated gierek, bo gracie cały czas na przeciwników słabszych. Raz może na jakiś czas trafi się jakiś tam smurfik albo, albo y, osoba, która jest mniej więcej na waszym poziomie. Jedna osoba czy dwie osoby może się trafią raz na dwadzieścia gier, może się zdarzy. Więc nie grajcie unrated gier, jeżeli macie zamiar być lepsi i macie zamiar w przyszłości, żeby to weszło na waszą rangę, bo to nie przejdzie, to nie z perspektywy po prostu, na tej płaszczyźnie to nie przechodzi na gry rankingowe. Granie unrated to nie jest to samo, co granie gier rankingowych. Inaczej się czujecie, inaczej gracie i przede wszystkim na innych zawodników gracie. Jeżeli chcecie lepiej rzucać do kosza trójki, to nie rzucacie cały czas tylko i wyłącznie osobistych, bo to wcale nie pomaga wam w formie rzucania z wyskoku. Prawda? No, więc to jest mniej więcej na tej samej podstawie. Jakbyście rzucając tylko i wyłącznie osobiste, chcieli potem wychodząc na obwód rzucać cały czas tak samo zajebiście, jak rzucacie osobiste. To, że robicie trzydzieści fragów na unrated gierce, nie znaczy, że zrobicie trzydzieści fragów na gierce rankingowej, bo taki jest rozstęp między tymi grami. To jest tak duża różnica, jeżeli chodzi o, o gry rankingowe i gry unrated. Może nie, jeżeli jesteście na przykład w, w rangach typu Iron, tak? A jeżeli jesteście w rangach może Bronze, Iron, to wtedy może nie ma aż takiej różnicy, bo te M M R-y jednak nie są aż tak odskoczne od siebie, ale granie gier rankingowych, jeżeli macie platynę albo diament i granie gier unrated, jeżeli macie M M R na przykład na poziomie, nie wiem, silver, to w tym momencie to wam nie pomaga. I wy nie wiecie, na jakim macie poziomie M M R, ale widzicie potem statystyki, mówicie, kurwa, zajebiście, dziesięć entry, czterdzieści osiem fragów, kurwa, no życiówkę skręciłem, skręciłam w tym momencie. No nie, no świetnie. Potem idziecie na rankeda, zdarzacie się z rzeczywistością, że to faktycznie nie byli tak mocni gracze, na których graliście na tym unrated i to wcale nie było tak, że wy się staliście lepsi, tylko po prostu zagraliście na gorszych graczy gierkę i dlatego tak poszło. To równie dobrze moglibyście założyć Smurfa i zagrać na koncie z niższą rangą i byłoby równie identycznie to samo nawet na gierce rankingowej, po prostu na niższym koncie.
Więc jeżeli ktoś faktycznie myśli o tym, żeby stać się lepszy, to musicie trenować to, w czym chcecie stać się lepsi. Jeżeli chcecie mieć wyższą rangę i chcecie stać się lepsi w grach rankingowych na wyższy poziom, to musicie grać na tym samym poziomie bądź wyższym ze znajomym, który ma wyższą rangę i uczycie się od graczy, na których gracie. Oni w tym momencie wykorzystują wasze błędy, oni pokazują wam, jak kontrować zagrywki, e, które wy robicie, oni wam pokazują inne zagrywki, na które wy nie znacie kontry, potem mogą wam pokazać kontrę na zagrywki. Jeżeli wy próbujecie tą zagrywkę zrobić, a oni znają już tą zagrywkę bardzo dobrze, mogą ją skontrować. I wy w tym momencie się uczycie. To jest długi proces, bo tych zagrywek można zrobić multum, ale jak dojdziecie do pewnego poziomu, to zaczniecie o tym wszystkim myśleć, te zagrywki już będą gdzieś w waszej głowie, to zacznie się wszystko powtarzać. Jeżeli chodzi o poziom mechaniczny, poziom mechaniczny też na każdej randze jest inny. To nie jest tak, że on przeskakuje drastycznie i diametralnie na przykład z poziomu platyny do diamentu, nagle ludzie strzelają jak bogowie, bo tak nie jest. Ale ludzie zaczynają też więcej myśleć i ciut lepiej strzelać, więc ten poziom zaczyna być bardziej wymagający dla osoby, która rankupowała, więc wrócenie do gierek unrated wcale nie pomaga w tym momencie popracować nad poziomem mechanicznym, bo znowu będziecie się strzelać z ludźmi, którzy byli słabsi nawet od waszej platyny. Więc jaki jest sens? I tak zabijaliście już ludzi na platynie. Nie ma sensu w tym momencie wchodzić na unrated i grać jeszcze na słabszych ludzi i się cieszyć, że robicie trzydzieści czterdzieści fragów, bo to po prostu, to, to jest po prostu granie jak na, jak na przedszkolaki dla was w tym momencie. Znam sporo osób, które tak robią i ich wymówka jest cały czas taka sama. Nie, no jak będę lepszy na unrated, jak się nauczę, jak będę super consistent na unrated, będę robić te trzydzieści co, co, co mecz i w ogóle wrócę na rankeda i, i, i będę rozpierdalać i wbiję rangę i nie stracę tej rangi. Lepiej jest stracić rangę i wbić ją ponownie. I stracić ją jeszcze raz i wbić ją jeszcze raz, bo wtedy jesteście pewni, że wbiliście tą rangę już samodzielnie trzykrotnie. I możecie to zrobić kolejny raz. Już jak to zrobiliście tyle razy, to czemu mielibyście tego nie zrobić po raz kolejny? I muszę to powiedzieć wam wszystkim, żebyście przestali tak robić, żebyście zaczęli grać rankedy. O wiele lepiej jest spaść z rangi, wbić ją ponownie, mieć satysfakcję, przyzwyczajać się do emocji, które nam towarzyszą podczas grania na rankingi wyższe, jak już zaczynamy je wbijać. I przede wszystkim jest wtedy więcej adrenaliny, jeżeli faktycznie e, są sytuacje podbramkowe, w których nigdy nas jeszcze nie postawili przeciwnicy, a wiemy, że są lepsi, to musimy wykorzystać to i nauczyć się jak najwięcej, tak? Więc przegrywanie na rankedach jest o wiele lepsze niż wygrywanie na grach unrated. Jeżeli chcecie mieć lepszy mindset do wejścia w to, to będzie tutaj film gdzieś obok podesłany, który wcześniej nagrałem o mindsecie, żeby się więcej nauczyć, ponieważ ryzyko idzie razem z progresem. I jeżeli chcecie się o tym nauczyć, kliknijcie w to. Ja się z wami żegnam, do następnego, siema.